Dobra, dawaj jeszcze tego nine C, kurwa, bo tego nie słyszałem w całości, a to jest mocny fuj. MUALA, kurwa. MUALA, kurwa. Tata. Nice, MUALA, siedem dni temu też, nie? Książulo referencja, nie? Co ty gadasz, kurwa. Let's fucking go, nie?
Ja.
Ja to słyszałem snippety i słyszałem trochę na niuansie, jak oglądałem live'a na Shutdown w bucie i wiem, że to jest kurewsko mocny banger, kurwa. Ale tego nie słyszałem w całości, także w końcu <laughs> nadszedł czas, nie?
Ja, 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 kiedy widzi, kiedy słyszy, nie wiesz, co się odpierdala.
Ja!
Ona zjada to jak wojek i na koniec daje muala. Kiedy zapomnimy tekstu, to go ludzie znają za nas. Ha, ha, dawno mi odje... Bo, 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 ha.
No dawno odjebało, ciekawe czy kurwa od dwóch lat czy dłużej, nie? Szara Andrzejka. <laughs> Nie, ale ja uwielbiam, jak coś kurwa tak napierdala od samego początku, jest kurwa wbita, bez pierdolenia się kurwa jebania. Nie ma pierdolenia się z drogowskazem, nie? Kurwa dawać od nowa. I chuj.
Ja, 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 kiedy widzi, kiedy słyszy, nie wiesz, co się odpierdala.
Ja.
Ona zjada to jak wojek i na koniec daje muala. Kiedy zapomnimy tekstu, to go ludzie znają za nas. Ha, ha, dawno mi odje...
Nie.
Bo, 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 ha. Dawno się na nas czają, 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 ha.
Yo.
Gadam do nich tak jak pastor, ha, ha, ha. Położyłem na tym miasto,
Gada jak pastor, kurwa, mocne kazanie, shoutout. E, w ogóle się zastanawiam, kto robił ten beat, ale już widzę ten hashtag. No. Jeszcze jest to, no, Lokan jest kotem w chuj. To z X O nie znam, ale patrząc jak brzmi ten kurwa beat, to też myślę, że kurwa li, li, lipy nie ma, nie?
miasto, ja, ej, ciągle kłody pod nogami kładą, a ja sobie robię slalom wyjebane, co gadają, oni niczego nie potrafią, a ja kończę te popisy, no bo kurwa mnie dojadą. Oni nie czają, kiedy to nawi...
O kurwa, nie no, numił, kurwa, no i tak góry przypierdoli z takim przyspieszeniem, kurwa, dopierdolonym. Jo, dawaj jeszcze raz.
Ej, ciągle kłody pod nogami kładą, a ja sobie robię slalom wyjebane, co gadają, oni niczego nie potrafią, a ja kończę te popisy, no bo kurwa mnie dojadą. Oni nie czają, kiedy to nawijam. Ja nie będę cicho, nie siedzę na rybach. Ja nie będę siadał, ja nie odpoczywam. Pytają o beat, jak on się nazywa. Mi pęka szybka, u nich to żyłka, bo serio wkurwa ich kiedy wygrywa. Tu podać mi rękę,
Co to jest, czekaj, zbita szybko, czy to... Kurwa, nie ironicznie, czy taki lokal istnieje, czy to jest kurwa przerobione komputerowo? Jak coś, to zbita szybka to jest jeden z najbardziej znanych numerów nine sseya, w sensie na Spotify, najbardziej słuchanych, jeżeli nie najbardziej. Ciekawe, czy to jest Legi, czy kurwa jest przerobione, nie?
odpoczywam.
Istnieje? A, czyli to serio kurwa jest taka miejscówka. Kurwa, mocne. Ciekawe, ciekawe kto kogo podjebał w takim razie. <laughs>
Pytają o beat, jak on się nazywa. Mi pęka szybka, u nich to żyłka, bo serio wkurwa ich kiedy wygrywa. Tu podać mi rękę, jest śliska jak cipka. Rzucają nas wizję, jaka jest opinia. Morda, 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 cisza, bywa.
Nie, no to ja serio kurwa najpierw słyszałem o nine C o, o zbitej szybce, a później dopiero o tej sieciówce. Drogo tam kurwa jest? Co ty gadasz, nie?
Cisza, wybacz, o mnie zapominam. Jesteś jak zera przy nas. Gang kawał skurwysyna. Ja, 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 kiedy widzi, kiedy słyszy, nie wiesz, co się odpierdala. Ona zjada to jak wojek i na koniec daje muala. Kiedy zapomnimy tekstu, to go ludzie znają za nas. Dawno mi odje...
Nie, ten refren jest crazy shit, kurwa, as fuck, nie, uwielbiam.
Dawno mi odje... Bo, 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 bo. Dawno się na nas czają, czają, czają. Gadam do nich tak jak pastor.
Ej.
Położyłem na tym miasto.
Dojebane. <laughs> I kurwa, dopierdolone to jest, ja pierdolę, nie?